Uważaj na grzyby, Kuba. Właściwie nieważne. Nie ma żadnych bloków pytań. Ta gra jest taka pusta. Spójrz na to. W zasadzie po prostu truchtasz w prawo.
Widzę czarną pustkę po prawej stronie. Nie ma masztu ani zamku. Mario po prostu schodzi z krawędzi ekranu. Chyba to koniec.
To takie antyklimatyczne. Teraz ekran jest całkowicie czarny. Czy się zamroził?
Nie zostawaj po północy. Gra po prostu to napisała na ekranie? To ta sama fraza z notatki, ale lekko zmieniona. Straszne.
Może to hak. Zobaczmy, czy możemy zrobić coś jeszcze. Spróbuj nacisnąć przycisk, Kuba.
Naciskam A, B. Nic, konsola wydaje słaby dźwięk brzęczenia, ale to wszystko.
Sprawdź jeszcze raz godzinę. Zaczynam się niepokoić. Jest dwudziesta trzecia czterdzieści. Chcę sprawdzić, czy plotka o efekcie północy jest prawdziwa.
Spróbujmy zresetować. Naciśnięcie przycisku resetowania. Ekran jest nadal czarny, z wyjątkiem tego, że teraz nałożony jest sprite Mario, większy niż wcześniej.
On patrzy prosto na nas. Jego oczy są dziwnie pikselowate, a muzyka zniknęła. Jest tylko statyczność.
Może przycisk zasilania to wyłączy.
Nie wyłącza się. Konsola jest zdecydowanie wyłączona, ale ekran nadal pokazuje twarz Maria, jakby był zablokowany na telewizorze. Czy to w ogóle możliwe?
Odłączmy to całkowicie. To zabije wszelkie kanały z konsoli.
Wyciągam wtyczkę z gniazdka, a telewizor nadal wyświetla tę twarz. To niemożliwe. Nie rozumiem tego.
Cóż, nie jestem tym zachwycony. Czy powinniśmy po prostu poczekać do północy, żeby zobaczyć, co się stanie? Czy może odejść?
Mam ochotę wyjść, ale nie chcę też ryzykować, że coś dziwniejszego wydarzy się, gdy nie będziemy tego oglądać. Zostańmy i zobaczmy. Jest jedenasta czterdzieści pięć. Jeszcze piętnaście minut.
Jeśli to jakiś misterny żart, powinniśmy uważnie obserwować. Może złapiemy błąd, który wszystko wyjaśni. Zostawię nagrywanie w telefonie.
Dobry pomysł. Pozwól mi napisać na czacie grupowym, żeby śledzić czas. dwadzieścia trzy czterdzieści sześć. Gra jest odłączona, ale obraz pozostaje. Wysłano.
Słyszysz to słabe buczenie? To tak, jakby telewizor starał się utrzymać obraz, którego nie powinien.
Może możemy przykryć ekran kocem do północy? Ta twarz mnie przeraża.
Czekaj, obraz się zmienił. Tło jest statyczne, a usta Mario właśnie się otworzyły. Widzę biały tekst. Itsame. Pisany po jednej literze na raz.
To takie niepokojące. Zazwyczaj to wesołe powiedzonko, ale to wydaje się groźne.
Nie podoba mi się to. Odsuńmy się. To sprawia, że dostaję gęsiej skórki.
Żarówka po prostu migotała w synchronizacji z telewizorem. To wykracza poza normę. Czuję się, jakbyśmy tkwili w kliszy horroru.
dziesięć minut do północy. Jest teraz jedenasta pięćdziesiąt. Zobaczmy, czy coś drastycznego
Cała historia poniżej.